Cześć, witam Was po raz kolejny w naszej kuchni muzealnej. szesnastego października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Chleba. Cóż więc moglibyśmy dla Was upichcić, jak nie chleb? Ręka do góry, kto z Was samemu robił chleb w domu? Pewnie mało osób. A tak naprawdę chleb robi się bardzo łatwo. Potrzebujemy tylko kilku składników. Mąka, woda, sól. I na czymś to musi wyrosnąć, więc potrzebny nam jest zakwas. Jak zrobić zakwas? Tajemna, stara receptura, bardzo skomplikowana. Potrzebujemy mąki, najlepiej żytniej, i wody. I duży słoik. Bierzemy sobie szklankę mąki, szklankę wody, mieszamy to, zostawiamy na dwa dni. Generalnie codziennie musimy to pomieszać taką drewnianą łyżeczką, najlepiej. Po dwóch dniach dajemy zakwasowi jeść po łyżce, po łyżce mąki dziennie. Po pięciu dniach nasz zakwas jest gotowy i już możemy z niego korzystać. Jeżeli nie będziemy piec w tym czasie, po prostu chowamy zakwas do lodówki i dzień przed pieczeniem e, wyjmujemy, dokarmiamy i mamy, mamy gotowy produkt. Czym zakwas starszy, tym potrzebuje się ciasto mniej czasu na wyrośnięcie. My mamy taki zakwas półtora tygodnia, e, <laughs> więc powinno nam dobrze tutaj wyjść nasze pieczenie. E, pokażę Wam, jak zrobić takie dwa, e, dwa proste chleby. To będzie chleb e, pszenno-żytni. Taki bardzo prosty. Generalnie dlatego pszenno-żytni, ponieważ z mąki żytniej chleb jest, wychodzi bardzo ciężki i nie każdy go lubi. Jednak taki, taki mięciutki, puchaty jest dużo przyjemniejszy. No to co? Na taki mały chleb potrzebujemy około dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej i mąki żytniej. Nie żebym odważała, bo nie, ale tak na oko. Wrzucamy sobie naszą mąkę pszenną i mąkę żytnią. E, gdzieś tak półtorej łyżeczki soli. E, I taką szklankę, szklankę zakwasu, czyli połowę takiego słoiczka. I tak potrzebujemy mieć przygotowane pół litra wody, takiej w miarę ciepłej, i dolewamy zgodnie z potrzebą. Tak możemy sobie to pobełtać łyżką, a później wyrabiamy rękami. Dlatego, że jak generalnie ręce ocieplają nam to ciasto i będzie nam później lepiej rosło.
Możemy dać sobie jakieś przyprawy do tego naszego chlebka. My tutaj mamy e, czarnuszkę. Pamiętajcie, pieprzu nie było. Czarnuszka dobrze się sprawdza, jeżeli ktoś lubi. My akurat tutaj w większości lubimy, więc będzie chleb z czarnuszką. I wyrabiamy porządnie. Jeżeli jest za suche, po prostu dolewamy, dolewamy sobie wody. Chleb nasz wyrabiamy tak długo, aż będzie nam odchodził od rąk. Ten już jest wyrobiony. I odstawiamy go do wyrośnięcia tak, tak na dwie, trzy godziny. Jak nam wyrośnie.
I
I to był właśnie taki prosty, najprostszy taki chleb, który mogli jeść nasi, e, e, który mogli jeść, jeść Słowianie na naszych ziemiach.
karton może tym ołówkiem, albo może zrobić,
E, taki chleb codzienny, bo tak naprawdę my dzisiaj jemy chleb, nie wiem czy wiecie, ale około statystyczny Polak zjada, zjada rocznie e, około trzydziestu sześciu kilo chleba.
bo jakoś tak sfotografować jak słońce, to z jakimiś takimi cieniami.
Codziennie w domu pajdeczka i nam tak schodzi.
Mhm.
Kiedyś też Słowianie jedli chleb. E, takim najprostszym chlebem były podpłomyki.
R, O, R, T,
Pewnie robiliście już w domu, czy na patyku, e, czy na piecu.
T.
E, I może stąd właśnie wziął się ten e, powiedzenie, że łamanie chleba, no bo takiego chleba naszego miękkiego się nie, nie, nie połamie, tylko się rozerwie. A takie podpłomyki, generalnie taki cienki chleb bez zakwasu można po prostu łamać. E, I to jest nasz taki chleb e, codzienny. Jeszcze e, Słowianie mogli jeść taki chleb bardziej świąteczny, prawie że ciasto. E, Jest to, jest to kołacz i też go dzisiaj zrobimy. Kołacz potrzebuje trochę więcej składników. Do kołacza użyjemy tylko mąki pszennej, bo to będzie taki delikatniejszy chleb, też około pół kilo. Sobie wsypujemy mąkę.
Ocalała.
Dodajemy pozostałą część zakwasu, jakąś taką szklaneczkę. Możemy tutaj sobie wyskrobać.
Ocalało. No niestety normalnie ten przy się Co?
Szczypta soli.
Sfajbał.
I potrzebujemy jeszcze tutaj, jak na bogato,
W sensie? No zdjęcia zrobi, ale że ten oświetla się.
to mleko. Może być również woda, ale jak od święta to zacznijmy z mlekiem.
Znaczy No.
Też delikatnie podgrzane mleko.
Czyli ja kupowałem.
I jakieś trzy łyżki miodu, najlepiej lipowego.
Ale to taki poleciał się to
No ale to co, oświetla się, że do, do wyjebało?
Raczej tak.
I to wszystko wyrabiamy jak poprzednie, poprzednie, poprzednie nasze ciasto na chleb.
Czyli zarobi,
Kiedy nasz chleb jest prawie gotowy, dodajemy do niego około, nie wiem, pięćdziesiąt gram pokrojonych, drobno suszonych śliwek. A co? Na bogato, na bogato. I wyrabiamy poprzednio, dopóki nie będzie nam odchodził od rąk.
E, I nasz chleb już jest gotowy, e, nasz kołacz. E, I również odstawiamy go do wyrośnięcia na jakieś trzy godziny w ciepłe miejsce. Mamy taki już pięknie wyrośnięty chlebek. E, on nam sobie rósł trochę dłużej niż trzy godziny. Zobaczcie. I teraz jak go piec? Wy możecie w domu upiec go po prostu w piekarniku. Około sto osiemdziesiąt do dwieście stopni. E, Słowianie prawdopodobnie właśnie piekli e, chleb, zawijając go w liście chrzanu i nakrywając e, takim kloszem glinianym bądź miską glinianą. To był taki pierwowzór jakby właśnie tych e, pieców glinianych do, do wypieku chleba. E, My pójdziemy jeszcze w inną stronę e, i upieczemy chleb e, w, w żarze, w liściach chrzanu, ale w brytwance, w brytwance z, bra- z racji braku naszej, naszej miski. Wykładamy sobie taką, taką brytwankę liśćmi chrzanu. Chrzan spowoduje to, że po pierwsze chleb nam się nie e, przyklei e, do naszego, naszej brytwanki no i będzie oczywiście dużo wilgotniejszy. Tak a propos chrzan można również marynować, yy, marynować, kisić jak ogórki. Yy, I później mamy doskonałą przekąskę do chleba, więc liście chrzanu nie wyrzucamy, nie wyrywamy, nie traktujemy jak chwasty, yy, tylko <laughs> trzymamy na <laughs> lepsze czasy. Tutaj nasz chlebek. To jest nasz chlebek, ten pszenno-żytni, zobaczcie, jak bardzo ładnie wyrósł. I układamy go sobie na liściach chrzanku. I również z góry przykrywamy go tymi liśćmi. Idziemy do naszej jamy. E, Godzinę później nasz chleb jest gotowy. Jak widzimy, konstrukcja dość zacna, trzeba go trochę wyciągnąć, więc Hubercie!
Co, że, że niby co, gołymi ręk, rękoma?
No niby, niby rękawice masz z tyłu, nie?
Nie, kiedyś nie było rękawic i musieli sobie radzić. O. Już czuję, jak pachnie chleb.
Jaram się. Nie.
Koleżanko Bożeno, proszę o zbliżenie. Cudownie. Cudownie. Mm.
E, tak więc jak widzicie, e, my tutaj nie udajemy, wszystko robimy na tym ogniu i nam trochę przypalił niestety chlebek. E, za wysoko było, ale jak sobie opukacie, powinien taki tępy, taki pusty dźwięk. To znaczy właśnie, że nasz chleb jest, e, znaczy nasz chleb jest gotowy. To jest trochę cierpliwości, żeby nam odrobinę ostygł i można jeść. E, nasz chleb już jest gotowy. E, mamy tutaj chleb pszenno-żytni i nasz chleb kołacz świąteczny. Jak widać, nawet psy nie uciekają, więc jest zjadliwy. I teraz go potestujemy.
Chlebem i solą witają kolarzy piastowskich.
Tak, prawie chlebem i solą witamy w naszym muzeum.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, tak, to więc już gotowy, jak tu panowie byli.
Materiał gotowy.
Tak, tutaj panowie byli rano, zaprosiliśmy, prawda, jakby tak wracali z trasy, byli głodni. E, I tutaj mamy tak, tutaj mamy z miodkiem, to jest kołacz. E, generalnie on jest ze śliwkami, z miodem i to jest pszenny, a tutaj ten to jest pszennożytni. Więc proszę spróbować sobie. No trochę tak, trochę się nam e, zwaliło, ale...
Rozpuścił? Mm. Fajny. I to w tej jamie.
Tak.
Akurat trafiliśmy, nie? Te trzy godziny niecałe.
Jak wrażenia?
To teraz zdjęcia zaraz puszczą na Facebooka, jak się obżeramy.
Tak?
Bardzo dobra.
Mm. Pycha. To, e, ten jest pszennożytni z czarnuszką.
Co to jest? Z miodem to nie chcę, na słodko nie. Tutaj. Dziękuję bardzo.
No, proszę bardzo. Ujdzie? Powie, że nie, będzie kłamać, nie?
Ten jest pszennożytny.
Tak.
Ja sobie tak?
Z oscypek i to jest chyba z czosnkiem niedźwiedzim.
Pycha. Mm. Smaczny, bardzo dobry. Dziękuję.
A może sobie coś nucić? Na, na, wbiła wianki i rzucała je do... To jest nudne.
I co?
O, to jeszcze raz, poczekaj, jeszcze raz, wróć. Jeszcze raz. I powiedz, i przykrywamy.
I przykrywamy.
Jeszcze raz, wróć.
Grzaneczki pyszne?
Aha.
O.
No a od sztuki, a od sztuki, no to to pan mi
Ja lubię. No co?
Nie, taki żart.
A czemu pan lubi? Ja bym zjadła.